Dzień dobry, dzień dobry, cześć, witam Cię bardzo, bardzo serdecznie, drogi słuchaczu i droga słuchaczko. Ja nazywam się Anna Antoniak, a to jest podcast Słowo Miłości na Dziś. Na kanale Inny Wymiar Sukcesu, jeżeli słuchasz tego na aplikacjach do słuchania podcastów, albo Ludzie Sukcesu, jeżeli słuchasz tego na YouTubie. Będzie króciutko, będzie konkretnie, dlatego że mam zatkany nos. <laughs> Mówię przez nos i dzisiaj też nie będzie live'a, dlatego też później nagrywam podcast. Nie wiem, jak jutro będzie. W każdym bądź razie no, musi się pojawić w jakikolwiek sposób. Mam nadzieję, że mi do jutra przejdzie. Tak jak mówiłam wczoraj, specyfiki już moje poszły, bańki i inne rzeczy, więc inhalacje, więc po prostu wierzę, że 2-3 dni i po prostu będzie po wszystkim. Ale chciałam dzisiaj poruszyć bardzo ważny temat, ponieważ dzisiaj rano miałam konsultację. Ogólnie dzisiaj mam mieć konsultację, ale reszta niestety się już nie odbędzie, ponieważ no, nie jestem w stanie i muszę jakby dojść do siebie, bo mam dużo pracy, a no niestety nikt za mnie tego nie zrobi. A niektórych rzeczy i konsultacji też nikt za mnie nie przeprowadzi, dlatego muszę je przełożyć. Chciałabym jednak poruszyć bardzo ważny temat, ponieważ dzisiaj miałam rano na pierwszym moim spotkaniu klientkę, która poprzednio tydzień temu przyszła bardzo mocno taka smutna z powodu tego, co się wydarzyło w jej życiu, czyli że coś się tam popsuło, że samochód się zepsuł, że inna rzecz się popsuła, że teraz trzeba będzie brać kredyt, pieniądze i tak dalej, i tak dalej, że już jej powiedzieli, że to będzie tyle rzeczy kosztowało, ona nie może i nie wie i tak dalej. A jest to osoba, która jest przy Bogu i zadaje pytanie, ale czy wiesz na pewno, że jakby to się już popsuło i że to już jest przez fachowca ustalone. No mówi, że nie. Ja mówię, dlaczego więc jakby zakładasz od razu z góry najgorszy scenariusz, który może być, że ty już musisz to i musisz to. Tak samo samochodem. Mówię jej, że jakiś tam pan wyłączył cię tylko i włączył komputer i jakby to się dalej nie włącza, więc może będzie wszystko okej. Tak naprawdę może nie będziesz musiała jechać i oddawać tego samochodu i płacić, nie wiem, kilkaset złotych albo kilka, albo 1000 czy tam ile. Jakby może to, wiesz, Bóg może zrobić wszystko. Ja mówię, dlaczego nie ufasz? Dlaczego nie wierzysz? I chciałabym Wam dzisiaj no, bardzo ważną taką rzecz powiedzieć. Nie ograniczajmy Boga, ponieważ jakby ona jakby widziała, że wszystko ona musi sama zrobić, ponieważ była do tego przyzwyczajona, że sama teraz musi ogarnąć to, sama to, sama będzie ze wszystkim się teraz jakby spiętrzała. Wszystko było na jej barkach, a więc jakby była przyzwyczajona do tego, że jakby no, Bóg nie może jej pomóc, no bo ona musi to wszystko zrobić. I teraz pytanie jest do ciebie, jak ty do tego podchodzisz? Bo w świecie fizycznym, no oczywiście jakby musisz się zająć pewnymi rzeczami, ale w świecie duchowym Bóg może uczynić bardzo wiele. I ja mówię wtedy do niej, a skąd wiesz, że ten samochód jakby rzeczywiście będzie tyle kosztował i w ogóle, jeżeli może akurat Bóg sprawi tak, i nieraz słyszałam, że jakby samochód się naprawił sam, no bo nic takiego nie było. Skąd wiesz, że to ta rzecz, która jest jakby niby popsuta, jeżeli fachowiec jej nie sprawdził i tak dalej, skąd wiesz, że to będzie kosztowało teraz tyle tysięcy i trzeba będzie to wymienić? Ja mówię, jak jeszcze nie wiesz. Ja mówię, dlaczego ograniczasz Boga w swoim działaniu? I jak często my, jako ludzie, ograniczamy Boga w swoim działaniu, że my to zrobimy, ja to zrobię, ja to wiem, ja teraz będę musiał się wszystkim zająć. Nie, oddaj Bogu te sprawy. Oddaj to, czego nie możesz zrobić. Oddaj to, że nie wiesz. Oddaj to, że nie wierzysz. Naprawdę to jest bardzo ważne też to stwierdzenie teraz. Jeżeli nawet nie wierzysz, że Bóg może coś zrobić, to poproś Go, aby dał Ci wiarę w to, żebyś Ty uwierzył. Zobacz, to jest takie proste. A jednak my, jako ludzie, tego nie robimy. Boże, proszę Cię, pomóż mojemu niedowiarstwu. Jest taki fragment w Biblii, który właśnie mówi o tym. Nie pamiętam, jak ten człowiek się nazywał, ale Jezus go zapytał, czy wierzysz? Panie, nie wierzę, ale pomóż mojemu niedowiarstwu. Więc jeżeli tak osoba mogła mówić do Jezusa, więc dlaczego Ty nie możesz tego mówić? Ja nie wierzę, ale pomóż mojemu niedowiarstwu. Chcę uwierzyć. Chcę uwierzyć. Pomóż mi. Dlatego, że jesteśmy ludźmi małej wiary i ograniczamy często działania Boże. Nie masz pieniędzy, pozwól Bogu działać na różnych frontach. A my ograniczamy, nie tylko z pracy, ja tylko pracuję i tylko tyle mam. A skąd wiesz? Może przyjdzie do ciebie jakiś czek, może przyjdzie do ciebie jakiś przelew za coś tam. Ktoś się pomylił i odda ci pieniądze, albo urząd, albo nie wiem, jakaś osoba, albo ktoś. Jakby różne są sytuacje, albo dostaniesz jakiś spadek, albo ciocia ci wyśle. No jakby nie mamy pojęcia, albo ktoś cię po prostu pobłogosławi, bo ma taką potrzebę, ma taką ochotę. Ja jeżeli mam ochotę, to komuś coś daję, albo coś robię i to wynika ze mnie po prostu, dlatego że ja tego chcę i ja to czuję. Ale nie ograniczam też Boga. Uwaga, przynajmniej staram się, bo może Boże, Ty wiesz, może staram się nie ograniczać i sama się tego uczę, żeby tego nie robić. Mówię, Boże, ja myślę w taki sposób, ale Ty może myślisz w inny sposób, więc jakby poszerzaj mnie, zawsze mówię, żebym widziała więcej i żebym mogła też otrzymać więcej, bo ja nie widzę pewnych rzeczy, ale Ty widzisz. Bo my często nie widzimy w dłuższej perspektywie, my widzimy tylko to, co jest tu i teraz.
I Bóg chce dać ci coś więcej, ale ty go ograniczasz i mówisz, nie, nie, to ja się tym zajmę. Okej. I Bóg mówi, no ja nie mogę tu wejść, no bo nie mam jak, bo ty jakby wszystkim się zajmujesz i nawet nie pozwalasz mi. I ja ci mówię, słuchaj, weź, poproś tutaj tą osobę albo napisz do niej, a ty w ogóle nawet tego nie robisz, bo myślisz, że to nie zadziała, a właśnie ta osoba jakby przesunie całą twoją sytuację. Ty to słyszałaś w swoim sercu albo słyszałeś, ale tego nie zrobiłeś, bo pomyślałeś nawet o tej osobie, że a, na pewno to nie wyjdzie, a na pewno ta osoba jakby nie pomoże, a na pewno nie to. No właśnie. I to jest właśnie ta nasza niewiara. Ale Bóg delikatnie do nas, pamiętaj, że Bóg zawsze mówi delikatnie do ciebie. Pomóż sobie i daj możliwość, żeby Bóg działał w twoim życiu. Po prostu daj mu możliwość. Poszerz swoje dłonie, poszerz swoje serce, poszerz swój umysł, poszerz swoje myślenie. Daj przestrzeń Bogu, żeby zaczął działać w twoim życiu i nie ograniczaj go. <laughs> Ściskam. Aj! Kochani, ściskam, tak, ściskam Was serdecznie, ale jeszcze nie kończę. Chciałam powiedzieć dwie rzeczy. Klientka, która dzisiaj właśnie była, która miała te zdarzenia, przyszła i powiedziała, że to jest niesamowite, ale w ciągu tygodnia wydarzyło się tyle wspaniałych rzeczy, że rzeczywiście to musiało być Boże działanie, ponieważ to, co było, to urządzenie, które było jakby do naprawy i miało kosztować kilka tysięcy, wcale się nie okazało takim, tylko że coś tam było wyłączone, więc jakby to była dobra strona. Samochód wcale nie musiał się do naprawy i nie musiał kosztować kilkaset czy tam 1000 coś złotych. Dostała dodatkowe inne opcje i tak dalej. I mówi do mnie, Ania, rzeczywiście Bóg się mną opiekuje. Ja mówię, no. Ja mówię, tylko daj mu przestrzeń. Także to jest, chciałam Wam powiedzieć, to jest koniec tej historii, dlatego jakby mnie zainspirowało to do tego, żeby Wam nagrać, żeby Wam pokazać, jak to działa. A druga opcja jest taka, że chciałam Wam powiedzieć, że na stronie, na sklepie naszym ludziesukcesu.com są do każdego w ogóle, do każdej książki, którą kupicie, bo są też pakiety takie, dwa pakiety, dwóch książek i trzech książek. Jeżeli zakupicie ten pakiet, jeden kosztuje 99 zł, drugi 139, to macie trzy książki. Otrzymacie również kopertę, którą otworzycie przy wigilijnym stole czy przy świątecznym stole. Będzie to wspaniała gra i zabawa dla całej waszej rodziny. Ta koperta jest taka piękna, złota, więc naprawdę da Wam dużo radości i waszej rodzinie. Po drugie, dostajecie długopis. Wszystko jest możliwe. Piękny niebiesko-złoty długopis. Dostajecie dedykację, dostajecie zakładkę i piękną niespodziankę. Więc jeżeli macie kogoś, komu ta książka mogłaby sprawić radość, komu jest potrzebna ta książka właśnie teraz, być może przechodzi trudną sytuację zdrowotną, może finansową, może sercową, może akurat świat się tej osobie zawalił, może ktoś bliski zmarł, podaruj książkę naprawdę Jak uleczyć zranioną duszę, albo zranione serce, albo cały komplet. Za książkę zapłacisz Około 60 zł razem z przesyłką, plus te dodatkowe rzeczy za jedną książkę, za dwie macie taniej o wiele i macie przesyłkę w cenie, więc możecie kupić dwie i podarować to dwóm różnym osobom, waszym bliskim, nie wiem, przyjaciołom. To naprawdę wierzę, że dotknie serc i Bóg może naprawdę zmienić wiele, wiele, wiele rzeczy w życiu takich osób. Może to być początek ich drogi do lepszego życia, do uleczenia ich serca, do uleczenia ich duszy. Także polecam Wam serdecznie, zapraszam też na konsultacje, jeżeli jesteście na to gotowi, jeżeli chcecie przejść proces. Zapraszam, ściskam Was, do usłyszenia, do zobaczenia, hej!